Pojezierze Brodnickie to kraina ponad 100 jezior. Ja będę gotował nad jednym z nich, jeziorem Wądzyńskim. To jezioro znajduje się mniej więcej w połowie drogi pomiędzy Jabłonowem Pomorskim a Brodnicą. Jezioro Wądzyńskie ma dosyć nietypowy kształt. Na środku jeziora znajduje się półwysep, który ma ponad 1 km długości. Na tym półwyspie położony jest ośrodek wypoczynkowy. I jaką mógłby mieć nazwę, jak nie Półwysep Wądzyń? Ośrodek posiada własną kręgielnię, basen, spa, apartamenty, domki letniskowe i restaurację, w której serwuje się pierogi, dziczyznę i ryby. W związku z tym, że odwiedzam miejsce, gdzie mam dostęp do piekarnika, przyrządzę dla Was klopsiki z dzika zapiekane beszamelem. Zaczynamy. Wcześniej przygotowałem mielone z dziczyzny, a konkretnie z dzika, a konkretniej z udźca. Potrzebuję cebulkę, pokroję w drobną kostkę. Tyle w zupełności mi wystarczy. Lekko ją przesmażę, aby nabrała odpowiedniego smaku. W międzyczasie rozgniotę ząbek czosnku i pokroję. I tak przygotowany dorzucę na chwilę do cebulki. Nie za długo, aby nie był gorzki. Tak przesmażona cebulka ląduje w mięsie. Potrzebuję koncentrat. Pomidory do zakładu Polskie Przetwory dostarczają okoliczni plantatorzy. Więc znak produkt polski nie jest przypadkowy. Łyżeczka takiego właśnie koncentratu ląduje w misce z mięsem. Całość znowu dokładnie wymieszam. Sól. Czosnek niedźwiedzi z cykorii. Dam dosyć sporo. Dziczyzna lubi czosnek. Ziarna jałowca. 3 w zupełności mi wystarczą, ponieważ kiedy je rozgniotę i drobno pokroję, ich smak będzie bardzo mocno wyrazisty, a nie chciałbym, aby był zbyt mocny, ponieważ jałowiec mógłby zabić smak dobrej dziczyzny. A taka ilość tylko go podkreśli. Czarny pieprz, odrobina wody, aby mięso nie było zbyt suche. I teraz wszystko ostatecznie dokładnie wymieszam. Na tackę wysypię troszeczkę mąki. W międzyczasie na patelnię wleję olej, aby się rozgrzał. Dosyć sporo. Przygotuję sobie takie małe kawałeczki mięsa, które wrzucę do mąki i za chwilę wykulam klopsiki. Poruszamy delikatnie i dokładnie wykulam. Lekko ugniotę i będę wrzucał na rozgrzany tłuszcz. Niech się usmażą na złoty kolor.
I już ostatni. Sprawdzę, aby się zbyt mocno nie przypiekły. Mają być tylko jasno-brązowe, no ale też w środku dopieczone. I tak przygotowane klopsiki ułożę w żaroodpornym naczyniu, jeden obok drugiego. I mam to. Więc teraz czas na sos beszamelowy, ale z kurkami. Na patelnię wleję odrobinę dosłownie oleju, nie za dużo. Czas na cebulę. Dosłownie troszeczkę pokroję w drobną kostkę. I wrzucę na patelnię. Niech się smaży. Czas na kurki. I tak pokrojone kurki lądują na patelni. Chciałbym, aby było ich dosyć sporo. Uwielbiam ten sezon, kiedy mogę używać świeżych. Sól, odrobina czarnego pieprzu. Przerzucimy. Łyżka masła. Koncentrat pomidorowy. Oczywiście polski produkt. Pół łyżeczki w zupełności wystarczy. Dorzucę do masła, utrwalę kolor. Całość połączę z kurkami. Pół łyżki mąki dorzucę do kurek cebuli koncentratu. Odrobina mleka. Pięknie się zaczyna łączyć. Zacznie też gęstnieć. Czyli to jest taka wersja troszeczkę powstawania beszamelu, tylko z dużą ilością przypraw właśnie z grzybami. Całość musi się bardzo dokładnie zagotować. Chciałbym, aby sos miał taką konsystencję gęstej śmietany. Pamiętajmy, aby sos był dobrze przegotowany, abyśmy nie czuli smaku mąki. Natka pietruszki. Muszę ją bardzo drobno pokroić. Pach. Wszystko dokładnie wymieszam. Czas ułożyć wszystko w moim naczyniu. Takie zostawiłem wolne miejsce, gdzie nałożę najwięcej kurek. Mięso poleję sosem. Całość posypię bardzo mocnym serem. Może być parmezan, może być pecorino. I tak przygotowane danie włożę do piekarnika nagrzanego do 200 stopni na kilka minut. Tak długo, aż ser się stopi i będzie lekko brązowy. A ja w międzyczasie przejdę się po okolicy. Pojezierze Brodnickie to idealne miejsce na jesienny spacer. Dlaczego? Bo nad tutejszymi jeziorami bardzo rzadko wieje wiatr. Ale dzisiaj jest zupełnie inaczej. Wieje. Większość jezior jest niewielka. Są otoczone wzgórzami i bardzo wysokimi drzewami. Akurat jezioro Wądzyńskie jest jednym z większych w regionie. Walory tego miejsca doceniono już dawno. W XVII wieku kąpieli w Wądzyńskim zażywał jeden ze starostów brodnickich. Podejrzewam, że robił to troszeczkę w cieplejszych miesiącach. Ja na pewno do wody nie będę wchodził, ale za to idę wyjąć moje danie z piekarnika.
Klopsiki zapiekły się tak jak chciałem. Ser się rozpuścił. Usmażyłem troszeczkę kurek tak na szybko do dekoracji. Ułożę na górę. Natka pietruszki do dekoracji. Świeże kurki, dziczyzna, smak pomidorów. Bardzo gorące. Nie podniosę, ale zapraszam do kosztowania. Wszystkiego dobrego. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Za tydzień ponownie będę tutaj gotował. Może nie będzie dziczyzny, ale zaproponuję danie bliskie natury. Skoro jesteśmy blisko jeziora, więc będą ryby.